Ja już mam transmisję, chłopie.
Ale jak się nazywasz na YouTubie?
Ziomek. Jestem ziomek. <laughs>
Naprawdę ziomek.
No tak, tylko ziomek. Weź sobie tam mnie znajdź. Weź sobie na kanały może.
Czekaj.
Tak ogólnie to dzień dobry, ja jestem nikim.
O, mam cię. No jesteś.
<laughs> Mam taki nick, bo prankowałem kolegę. Więc... <laughs> Ja nie wierzę. Ja do dzisiaj yy, cisnę bekę z tego niku, nie? Takie ziomek Rezi.
Dobra, to dawaj gotowe.
Nie, to jest trochę bekowy nick. Dobra. Ja mogę, ja mogę patrzeć na siebie w drugim ekranie. Nie, nie! Nie, nie!
Sorry.
Włącz, włącz. Dobra, dzięki. Dzięki, dzięki, dzięki. Weź tą emotkę na repie sobie na chwilę. Tak jakby...
Dwa.
No...
Nie, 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 nie. Tutaj Liona.
Ty. Sobie ustaw jakąś byle jaką.
Nie mogę.
Nawet...
Nie zdążyłem zmienić.
Nawet nie wiem, Baby Yoda albo byle co.
<laughs> Nie zdążyłem zmienić.
Transmisja została rozpoczęta. Nikogo nie ma. F. Współczuję samemu sobie. <laughs>
Dobra, to ja jestem.
Nie no, stary, ciebie w pół sekundy loguje, ale ty masz lagi dwa K dwadzieścia.
Ale ping.
Znaczy dwa K dwadzieścia jeden.
Bo ping. O, już.
P N G.
Weź wycisz lepiej sobie efekty dźwiękowe, bo tutaj tańczą. Słyszę to.
Tak, ale ja to wolę sobie zostawić, bo to mi nie przeszkadza.
Bym wolał.
Dobra, już. Albo w ogóle niektórzy to sobie te emotki z TikToka puszczają, ale po prostu na jakieś pół sekundy, nie?
Ping jest wielki, ping wielki.
Tego nie wiem, czy tego po prostu nie...
Ja mam wielki ping, ja mam po dwieście pingu, po sto dwieście pingu.
Ja mam czterdzieści dwa pingu.
No ja mam sto.
Jezu, ale ale ciebie tam zacina.
No bo ja mam sto pingu. To jest pięknie tak leczy.
Bardzo piękne. Nie wiem, chodź na zielone.
No to jeszcze nie?
Tylko twoja głowa mnie już trochę wkurza. O, ja sobie tu usiądę, albo tak? O dobra, tak będzie git. O, dzięki, że jesteś tak skrzywiony. Naprawdę, dziękuję twoje poświęc- za twoje poświęcenie. <laughs> Dziękuję za twoje poświęcenie. No i tak za sekundę zginiemy, dlatego można pooglądać, jak e, ziomek Rezi i Kuba X D giną w każdej gierce.
Ten ping mnie tak tłumaczy. Bo mam sto pingu.
Aha.
No ja mam sto pingu.
Okej, ladzy się mówisz. Lagi, lagi dwa K dwadzieścia.
Co to robi wszystko?
Bo ty nawet w dwa K dwadzieścia takie lagi miałeś. Pa, para, pa, pa.
Nie, bo ping, pa, pa ile mam F P S, a pa ile pingu?
Ja nie wiem, co to są F P S-y, znaczy wiem.
F P S-y, że jak masz dużo, to nie...
Wiem, co to jest, Jezu, tylko tak się z tobą bawiłem.
No, nie.
Ej, ej, ja w tym samym a, w czasie spestkowałem to auto i do niego wsiadłem. I tam jest jakiś gość.
Ej, chłopa mam, nie wie co się dzieje.
Baby.
<laughs> Łatwiutko. Papara papa.
Aptek sobie wziąłem.
Auto! Przywróć się. Dzięki. Radio wyłączamy. Bo nikt nie lubi radia. Nawet ja. Ej, tam ktoś jest. I mam chłopa.
Mam czterdzieści dziewięć. A to mam mega ładne.
A! No jakiś złodziej kili.
Widzę go?
Typy. No!
Widzę go.
Stary, ty masz taki ping, że ty nawet go strzelisz, że ty nawet go nie strzelisz.
Jak nie pingu.
Dobra, cho lepiej, nie wiem, na kreatywny.
Dobra, dawaj.
Idziemy na B H E.
Nie, nie lubię pcha.
A dlaczego?
A kto lubi B H?
Ja. I Kuba. Kuba drugi. Wiesz, jakiego Kuba, Kubę drugiego mi chodzi.
No wiem, wiem, czego.
<laughs> Nie, jego nazwiska nie będę wymawiał.
To, co to?
Hype Night. A nie, to jest Friday Night.
Nie wiem, co to. Nie wiem, co to, ale...
Zaraz my, my potrzebujemy jeszcze kogoś. Ej, zobaczę, może kogoś zaproszę.
Ja mogę z... Ja mogę Tobiasza.
A nie, oni grają sobie turniej, dobra.
Ja mogę Tobiasza. On jest nawet dobry.
Chłop, chłopie.
Co?
To właśnie z nim robiliśmy makro na P S-ie. Nie pamiętasz?
No pamiętam.
<laughs> Makro?
Ale on jest lepszy.
No wow!
Od...
No.
Ile to minęło w ogóle?
Dobra, dawaj. Tylko spróbuj tą emotkę zatańczyć. Weź ją sobie szybko ono. Weź jakąś byle jaką. O.
Szyb... Wiesz, dlaczego szybciej mnie wczytuje?
Dlaczego?
Mam więcej F P S-ów.
Papara, papa. Nie wczytuję wolniej, ale przynajmniej lagów nie mam. Papara, papa.
Bo ping masz dobry.
Tak, tylko nasza gra trwa pół sekundy.
Ja mam taki ping, pa. No dobra, to lecimy na P. X Daniela Jimmy trzy. Dobra, to jedziemy na B H.
Misja jest zarówno... Jest zarówno dźwięki, rozgrywka.
Albo w ogóle jeden na jeden jakieś.
jeden na jeden?
No mam.
Kepcio! Kepcio edit map! Ja nie wierzę!
Nie, bo tak mam, o. Albo boksy. Nie, bo ty masz lepiej. Lepiej nie.
Dawaj tilted! Tiltedy.
Dobra.
Tiltedy są fajne. Joing! <laughs>
osiemset pingu.
Ja w ciebie normalnie wchodzę! Stary!
Mam pięćset pingu.
Wszystko z tobą dobrze?
Widzisz, ile ja mam pingu?
Tak. Precz ze starym rokiem. dwa K dwadzieścia był nudny.
Ty masz czterdzieści, ja mam dwieście, pięćset.
<laughs> Nie wiem, mam lepszego neta, papa, papa.
Nie, masz lepszego niż ja.
No.
To samo pojazd.
No w sumie tak. Dobra. Jezu, ja muszę sobie tak... Przepraszam, jak słyszycie szumy. W sumie i tak pewnie nikt tego nie ogląda, więc po prostu ja przepra- przepraszam samego siebie. Coś tu być dobrego.
Nie wiem, gdzie jest.
Re- rewolwer.
O, widzę cię.
Aj! W sumie i tak nawet blisko nie było. Ej!
Ale lagi. Wyłącz tego le...
Nutshot! Nutshot, nutshot!
No bo masz aim assista.
Już masz po kewie! Nutshot!
Ja, no bo ty masz jakiś aim assista.
Ej, dlaczego wszędzie dodają moje te, moje pomniki? Nie dość, że na B H M mi pomnik dodali, jak grałem z Kubą dwa, to nawet tutaj mi pomnik...
Nie, bo kto ma więcej killi, to, ta, to się liczy, tak.
A, ale jestem pierwszy raz popularny, kurde! Jestem szczęśliwy, bo popularniejszy.
No i masz...
Ech, z chęcią bym go wziął, ale ten pistolecik. Ej. Ty! Co ty z tą strefą?
Ja wiem, gdzie ty jesteś, ja później powiem ci, gdzie ja.
Że ty myślisz, że ta strefa mnie hitnie?
A wiesz, że ja uff, wychyliłem się na chwilę, bo mnie lagło.
Dawaj, speak. Pik. <laughs>
Wyłącz tego aim assista.
A.
Wyłącz tego aim assista.
Stary, ja bez aim assista to ja grać nie potrafię. Dobra, włączam na pięćdziesiąt procent.
Milion trafień będzie takie tak.
Ej, dlaczego ja nie mogę wziąć ustawień?
O, mam safe zone chociaż.
Szybciej! pięćdziesiąt! pięćdziesiąt. Dobra, już mam na pięćdziesiąt. I'm coming!
O, ja to mam.
Kubuś!
Mam śmierdziele.
Nie, ja też mam. A by the way, to dzięki już za H G. Stinky!
Tinky winky.
A co ty teraz mi tu teletubisie za...
Ja nie wiedziałam, że się jest.
I don't miss the shot!
No,
Ja mam na pięćdziesięciu procentach.
no wiem. Albo nie, bo nie patrzyłem do tego.
No to mogę ci nawet pokazać zaraz.
I don't miss the shot normalnie. O dobra, znowu ta snajpa!
No dobra, mam skara. No czemu ty masz...
Pik. Pik mi.
Czemu ty masz jakieś...
Aj!
Jak, jak ja zobaczyłem na twój ekran, to się przestraszyłem.
Teraz tam będziesz w tej strefie kampił. Kampel! Kampel!
O. No jak
I don't miss the shot, bro! I don't miss the shot, bro!
Mam... Nadal masz na milion procent.
Nie, nie mam na milion! Patrz. Patrz. Kurde, ja ci mogę dać...
Wiem, ale...
Nie, chłopie, wszystko z tobą dobrze, panie Kubuś? <laughs>
No bo ja mam milion pingu, nie widzę. Przeciwnika.
O, ma harpun!
No i znowu milion pingu.
No nie wiem, co się dzieje.
No i znowu... Ja... Masz snajpę, dobra.
Nie mam snajpy, chłopie. To nie jest snajpa.
Dobrze. Jest.
Kurde!
Ej, ja tutaj byłem, jak podniesiałem się nie ruszałem.
Wiem, bo ja ci, bo ja ci chciałem z harpuna, z harpuna przyciągnąć, żebyś ty tam spadł.
No i to taki snajper.
Żebyś ty tam spadł.
Na taką odległość harpun działa?
No.
No to tego nie wiedziałem.
Ja z harpuna już nie raz grałem, byczku. O, już mam snajpę!
No i... A ja nie mam.
A ja mam.
Jest gorzej.
Dobra, jolo, wolę sztucera. Już każdy by wziął tą snajpę, ale ja wolę chyba dzisiaj sztucerkiem pograć.
No to daj mi tą snajpę, wiesz?
Komy! Komy! No chodź tu!
Mam wziąć najda?
Tak, rzuć mi nejda, Kubuś.
Podnosi? Wiesz, co to jest?
Fajny nejd, panie Kubuś. And now dzięki za hagie, panie Kubuś.
No i nara, nie masz pytania. Ja
Nara? Łatwo?
Ja już tylko do strefy chyba. Czy gdzie? Gorzej. Muszę uważać.
<laughs> I don't miss the shot, bro. <laughs> Dlaczego ty się u mnie jakoś... Ty, ale ty się u mnie lagujesz, uuu.
No bo mam
I don't miss the shot.
Bo mam milion pingu.
I don't miss the shot.
Nie się, bo mam milion pingu, tego więcej.
Mm. Czego ten gościu na, na chama każe użyć jego kodu? To jest żulokod.
Tak jak każdy.
<laughs> Żulokod. Taka prawie... O, mam charge'a!
No nie.
Nie.
Powietrze.
Sleeping. Po drugie, czemu masz? <laughs> Haha, ja mam tacticala.
Ja mam dwie snajpy. <laughs>
Ja mam tacticala. I P M A. Nie, to mi tak
Papa, ra, papa.
Elo.
O ty.
<laughs> Elo.
Chodź tu.
Dobra, mam pełne.
Papa, ra, pa, pa, pa. Gościu!
Ale to mi lagło. No, już tam nawala. Nie, nie,
Kurde. No bo ja wziąłem sobie double sniper, jakby miał, jakby miał, jakby miałem, to bym ci zlaserował.
O, jestem tam X D.
Ale okej. Okej, jest przynajmniej prawie porówno.
Ej, kto mi zrobił taką łybę? Jak ja mam taką łybę niby? Ej, pa, ty miałeś tutaj łybę, ja mam czarną.
Mhm. Ale że mam same rzadkie bronie?
Ale że
Pistol! Dobra, by... Dobra, jolo, wolę M K. M K jest lepsza niż jakiś kałach.
ja mam taktikala.
A ja mam dru... A ja mam snajpę!
Ty zawsze masz snajpę jakąś.
No. A co tam do bańki wchodzisz, chłopie?
<laughs> No i elo. Tutaj można się nawalać.
Tak?
Ale to nie. Nie.
Dlatego specjalnie ci tam wlazłem do tej bańki. Co nie?
Aha.
Już teraz tak porobię trzy I Q, że wchodził i wychodził z tej bańki, nie? I on tak, i on tak chyba... Yy... Krzemieniówka!
To przemieniówka.
Pistolecik!
A ten.
Krzemieniowy!
Jak ci będę mówił, że mam... No mega! Jak zajebiście! Już. Wolę już tak sobie zrobić. Daję już tak. Teraz na się ponawalać.
Ty kolapserze!
Ja go nie skolapsowałem!
Kolaps!
Jak niby?
Ty!
Trafi tak? Dobra.
No kurde! Stary, weź to wycisz.
Wiem, zładowało mi się.
Aj. AirPodsy. Podróbka AirPodsów.
No, poczekaj, weź mnie nie nawalaj.
Ale ty, ale mi...
Będę schować.
Okej, ale ty możesz do strefy ginąć. Wiesz o tym. Jesteś na to narażony.
No.
O kurde, ty, epicki tactical mi z tego często wypadł. Ale mam też harpuna, więc ja cię mogę podjeżdżać harpunem.
A mi jeszcze bluesack się jakiś włączył.
A po co ci... Aha, bluestek.
No włączył.
No.
Plus, o! No, o, dobra.
Ja już sobie ukradłem wszystkie chesty.
Ja mam sam, ja mam cał... Dobra, mam snajper.
No i... Tak się...
No, klaczy. Na klaczy, mega! Mega!
<laughs> Ta, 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 ta.
No na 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 na. Ej, ja mam charge'a. Jakbym wiedział, że mam charge'a, to bym wiedział, bo ja jeszcze nie wiedziałem.
Aha, no nie, no nie wiem, no ja, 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 ja tylko z Kubusiem gram na charge.
Zadałem ci czterysta osiemdziesiąt osiem.
Z Kubusiem dwa. No właśnie, bo...
On lubi charge?
Znaczy, on nie lubi, ale ja go zawsze na charge go robię.
A mi się... O, ma bardzo.
O, mam znowu rewolwerek. Mam rewolwer.
A ja mam dobry lód.
Rewolwer. A ja mam słaby lód.
Mam dwa tomigany. Więc uważaj.
Po co ci? A po co? A co ty mi zrobisz z tymi dwoma tomiganami? Ja też mam tomigana!
Ale ja mam dwa.
Ale ja mam jednego.
Ja mam dwa i sobie polecę tak jak jestem.
O, dawaj. Robisz to, chłopie. Ja już mam memkę nawet przygotowaną. I don't miss the shot! I don't miss the shot! I don't miss the shot! Bang!
Dostałeś coś, bo ja mam...
Bang! O, ale stóweczka piękna!
Ej, ja mam takie lagi, ja nie widzę, że coś dostałeś.
Aha. Nie, ja nic nie, żadnego pestki nie dostałem, ale prawie dostałem pestkę, bo strzeliśmy mi praktycznie...
W głowę.
No, prawie, bo mi praktycznie obok nogi mi strzeliłeś.
Ja dostałeś. Nie, znowu spadłem, halo.
Rzeczy? Psz.
Czemu ja mam taki ciągle lód? Dobry.
Dobry. Oj, tak, tak, byczku.
Mm.
A, kompilacja nudnego creative'a.
Jak mi miodło! Mi miodło mega. Dobra, jak lecisz tam?
Widzisz, że twoje...
Okej. Bo mi ping ladży.
Chest. Dobry chest.
Lag! Pingu!
Luck pingu. Luck pingu. Powiesz mi, Kubuś, co to jest?
A wiesz, że ja złożyłem tamtego Wana?
Wiem.
No. E, e, e.
Już masz white'a.
Lecisz do mnie, czy nie?
Nie wiem, skąd bym to zrobił.
Ej, nie ma kolapsów, czy... Nie, nie wiem.
Nie wiem, nie ma, nie ma, nie ma. O Jezu! Ty Skybase man! Skybase man!
Ja mam tutaj strefę, więc mogę sobie siedzieć.
No też mogę. Ale ja mogę też się podjechać.
No ja sobie będę stał w miejscu i czekam. Tutaj. A z góry do mnie podjeżdżam. Okej, no i spadłem!
Pff, ty, gościu, co od razu nawalał przyciski.
Wiesz, że ja mam tutaj wszystko moje prawie.
O!
Dobra, nara, stary.
Nie wchodzisz mi tu.
No chodź ty lepiej na dół do mnie, bo nuda. Albo cię skolapsuję.
Nie możesz!
Ale to jest nudne!
No to poczekaj, polecę do ciebie. Tylko poczekaj, muszę jeszcze <laughs> wziąć. I muszę pójść w strefę. A, idzie ona. Jestem w strefie, o nie! A ile ty masz H P? A ty masz H P, ty się uleczyłeś.
Ale to masz white'a. <laughs> Rage kropka exe. Kurde, myślałem, że trochę mi dłużej zajmie przyzwyczajenie się do pięćdziesięciu procent aim assista.
<laughs> Już się przyzwyczaiłaś?
No już tak. O dobra, Scarito!
<laughs> Ja też.
Ja tych bom bąbelków nie chcę. Po co mi te bąbelki? Te bąbelki.
Ja mam takie wszystko złote.
Dobra, ja biorę pistola zamiast bąbelków.
Mówię, masz jakieś takie dziwne coś tam. Ja lecę sobie tym.
Ty... To są bąbelki, ja tych bąbelków nie lubię.
A ile masz kewa i wszystkiego?
Ja mam sto sto.
To to? No, ja tylko sto. Muszę sobie zmienić ten.
O! O! Jestem spamer Kidos. O!
No to ja jestem kamerę.
Aha, ha, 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 ha.
Dobrze, że ta strefa się zamknęła.
Może ej, a, jakie to jest dziwne.
Ej, weź nie patrz mi się, jak ja mam. Dzieci, ja ci tak patrzę?
Tak.
E, nie, to ja w ogóle ci się nie patrzę.
Patrzysz mi się. Szósty dzień tygodnia. Szósty dzień tygodnia. Nara.
Aj!
Szósty dzień tygodnia.
Weź mi się nawalić, mam takie mega lagi w tym T, o.
A ja nie wiem, bo ja ci się w ekran teraz nie patrzę.
Ja i tak wiem, gdzie jesteś, no i
Szósty dzień tygodnia.
Leciałem na dół spada.
A czy tak, tak ciągle teraz będzie ze mną wlatywał?
Ale laga ma mega! Ja mam mega. Czemu chodziłeś do mnie, miał mega laga takiego?
Nie wiem, bo ty leciałeś, ja do ciebie nawalałem, nie? Proste, logiczne.
Ej, gramy z kimś jeszcze? Bo tak trochę nudno w dwie osoby.
Mm, wiesz co, no nie wiem, no jest...
Ale ja mam lód, nie, dobry, pa!
Ja mam snajpę.
No, weź ty tej snajpy nie używaj lepiej.
Snajp! Oj, tak, tak, byczku.
Mam te skara.
Ej, where are you? Ej, o.
No dole. Że jestem w góry.
No.
Chyba się skopię.
Szósty dzień tygodnia.
No i zlagło mi to, ja nienawidzę tego pingu u ciebie. U mnie to ja mam takie lepszego pingu, czaisz?
No i zostaw mnie z tym wielkim pingiem! Zostaw mnie z pingiem.
Co do mnie strzelasz, kurde? Tak się wali laser.
No ty masz aim assista!
No co to?
Bez aim assista to bym cię pewnie ciągle robił.
Nie! Też się potem robiłem bez aim assista.
No bez... No! Ale nie wiem, <laughs> no wtedy, no bo ja teraz mam wielki ping!
O, krzemieniówka! A no to tak.
O, mam... Nie.
Albo nie, lepiej żebyś ty na górę poleciał, bo z tobą jest większa beka na górze.
Ej, jak ja wali... Co? Zostaw mnie?
Nie, nie, nie! Pff, stary, ale ja się uratowałem! O, stary.
Ale lagu...
<laughs> Stary, mi się tak nigdy nie trafiło. O!
No, no, no tak, no nie leciałem, czemu czekasz do mnie?
Ej, darmowe H G, by the way. Darmowe H G, check!
A wiesz, że ty nie masz tego, tak? <laughs> Ej, nie, masz chyba.
A wiesz, że tu dostałeś pestkę i masz już pokewieczek?
Wiesz, że ja cię widzę?
A wiesz, że ja ciebie też widzę?
Wiesz, że ja nie wiem, gdzie jestem? Czemu ty jesteś na dole teraz?
Te?
Wleciałeś do mnie specjalnie?
Tak. Ty masz white!
Ach.
Jakby co, to możesz się tak minimalnie rage'ować. Okej?
Nie mam jak.
No masz, jak możesz skakać tak na fotelu. Albo...
Ej, teraz mamy taki porównym pingu, <laughs> ale mnie, mi umie wyskoczyć o O, też mam krzemieniówkę teraz.
A ja mam teraz sztucer.
No ale mi lagło, no halo, dajcie mi emkę.
<laughs> Ty jeszcze bronię wybierasz?
Jeszcze, no. Co?
Czy ty jeszcze bronię wybierasz?
No tak, bo nie mam emki.
O, gold chest!
No i emkę mam jakąś słabą.
Ja mam P dziewięćdziesiąt, kurde!
Walenia, ja mam Tomigana.
Czyż już w ogóle masz jakąś siemkę?
Mm, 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 mm. Jak nie trafimy się? No, jakiego teraz lata dostałem pingu? Ja muszę specjalnie skakać. O!
Kurde! Miałem P dziewięćdziesiąt, to mogłem cię zacząć laserować, to bym wygrał. Szósty dzień tygodnia. E?
Ej, już le, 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 lepiej sobie wyłączyć z tego streama, bo nie
<laughs> Ej! Wiem, ale nudzi mi się, więc wolę takie coś robić.
Masz krzemieniówkę? A, myślałem już, że masz.
Nie, mam strefę w butelce, byczkuczek.
O nie! Ej, ty jesteś obok mnie!
Joing!
Nie wiedziałem, że ty jesteś obok mnie! Ja lecę na tej mapy. Zostaw mnie. Lagło mnie. Zawsze mi musi lagać, jak jestem No jak nie?
O!
Jak ty mnie trafiłeś?
Nie.
Że...
<laughs> Jestem cheaterem.
No i jeszcze tutaj, bo nie umiem wyjąć. No i jeszcze muszę zedytować, no. Nie ma pozwalania.
Też żeby patrzyłeś na mój ekran. O nie!
Ale zostałeś!
O, dostałem pestkę! I, idę cię, stary, podjeżdżać.
Noga! Spadłem! Ja nie Weź, nie, poczekaj, mogę zmienić w ustawieniach, bo ja jestem przyzwyczajony do B.
Dobra, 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 przestaw sobie, przestaw.
A ty wyłączysz <laughs> live'a lepiej może.
No, do widzenia.
Mm, ustawienia.
Widzimy się już nigdy.